Szczęść Boże, drogie dzieciaki. Bardzo się cieszę, że się znowu widzimy. Kochani, dzisiaj mam dla Was niespodziewankę, bo w komnacie języka włoskiego, bo dzisiaj taką komnatę poprowadzę, mamy gościa, który jeszcze nigdy z nami nie był w komnacie włoskiego. Ciekawe, czy się tutaj spodziewacie cioci Sylwii, bo nie wiem, czy wiecie, że ciocia Sylwia uczy się włoskiego.
Cześć!
Uczy się trochę włoskiego.
Przynajmniej próbuję.
Tak, próbuję uczyć się włoskiego równo z Wami. Też od czasu do czasu, jak są odcinki, to potem ogląda. Czasami coś tam zagaduje, czasami nawet napiszemy sobie jakiegoś es em es-a po włosku.
To, to się zgadza. Czasem nawet do cioci Nadi coś powiem po włosku, albo cioci Ingi.
O, no właśnie, więc dzisiaj będziemy sprawdzać i to jest też taki super odcinek dla Was, którym może iść nieraz trochę trudno z językiem, zwłaszcza mówienie. Jak się mówi w obcym języku, to jest trudno. Ja wiem, że ciocia Sylwia nie ma z tym jakiejś wielkiej łatwości, więc dzisiaj będzie takie, <laughs> będzie musiała powtarzać za mną różne włoskie słowa. Czy jesteś gotowa?
Ciekawe, jak mi wyjdzie.
No zobaczymy. Słuchajcie, a temat tego naszego spotkania to jest taki, że no już jest czerwiec, lada moment zaczynają się wakacje, jest lato. To ja bym chciał się zapytać cioci Sylwii, no jak ty myślisz, czy jakie masz takie, jak pamiętasz, w jakie najczęściej miejsca jeździmy latem, żeby wypocząć? Jakie rejony, że tak powiem, czy obszary, czy jakbyś to nazwała, gdzie tak jeździmy?
To ja może powiem tak, jak ja jeździłam sobie na wakacje, czyli albo w góry, albo nad morze, ale też jakieś jezioro się zdarzyło.
No. Hmm.
Więc jakby przez całą Polskę w różne miejsca można pojechać.
A słuchaj, a jeździłaś w takie miejsca, gdzie są lasy?
Też, też.
Też. No, w lasach trzeba uważać na kleszcze, <laughs> ale,
I nie tylko, i na zwierzęta,
ale właśnie, ja przygotowałem do tej naszej lekcji takie trzy zasadnicze miejsca, w które można jakoś jeździć w czasie wakacji. Oczywiście tych miejsc jest więcej, ale to są takie najbardziej klasyczne. Rzeczy związane z lasem, czyli różne nazwy będą lasów, różnego rodzaju lasów. Później będą wszystkie rzeczy związane ze zbiornikami wodnymi, tak? Nad różnego rodzaju zbiorniki wodne jeździmy.
czyli woda.
I trzecia rzecz to są góry. Tu akurat jest najmniej słów do opanowania, ale, ale będziemy się ich uczyć.
A gdzie będzie najwięcej?
Eee... Przekonamy się. <laughs> Dobrze.
A już myślałam, że się czegoś dowiem, no i...
No dowiesz się, za chwilę się dowiesz. Dobrze, to mamy tutaj takie ilustracje. Nie zdradzimy Wam, kto, kto te ilustracje narysował. Możecie ewentualnie w komentarzach napisać, jak macie jakiś pomysł, jak macie jakiś pomysł, kto mógł nam zrobić te tutaj ilustracje do naszego odcinka.
Ale mi się bardzo podobają.
I co mamy tutaj na tym odcinku, na tych ilustracjach naszych.
Tam, tam, tam.
Zobaczcie, to jest jeden, a to jest drugi. Hmm. I oczywiście są to rzeczy związane z
Chyba lasem.
No z lasem, jak najbardziej z lasem. No to teraz popatrzymy sobie, jakie mamy tutaj w naszym takim y, niespodziankowy taki jest, y, mamy tutaj takie karteczki z nazwami.
To może tu położymy.
Położymy sobie teraz te, te nasze ilustracje związane z lasem i wyciągamy. Ja wyciągam pierwszą, patrzę. Słuchaj, ja mam słowo la foresta. Spróbujemy powtórzyć razem.
I ja?
Trzy, cztery.
Spróbujemy.
La foresta.
La foresta.
I masz pomysł jaki, co to może znaczyć la foresta?
Mm, pewnie coś z lasem.
Tak. <laughs>
E, ale chyba nie.
La foresta to jest taki duży las, dość duży las. Ja, mamy różne słowa w polskim języku, e, ale jeżeli chcemy powiedzieć o dużej przestrzeni, gdzie jest pełno drzew, to mówimy la foresta. Nie? Ja położę sobie tutaj to słówko la foresta.
Czyli we włoskim jest tak, że są różne rodzaje i różne słówka.
Tak, no ale tak jak po polsku są różne, nie możesz powiedzieć, że idziesz do zagajnika, możesz powiedzieć, że idziesz do jakiegoś lasku, małego lasku, że idziesz do lasu, że idziesz do jakiejś puszczy, że nie wiem, czy jeszcze jakieś słowo jest.
No tak. Gaj. Gaj.
O, jest jeszcze gaj.
O!
Ciocia Nadia też tutaj wspaniale powiedziała. Tak, jest zagajnik i jest gaj, czyli coś jeszcze większego. A jakie ty masz słówko?
Ja mam... Spróbuję sama.
No, o, ciekawe, czy się uda.
Ciekawe, czy mi się uda. La selva.
Bardzo dobrze. La selva. Spróbujemy to powtórzyć wszyscy razem. Trzy, cztery. La selva.
La selva.
I to jest, kochani, bardzo duży las, czyli puszcza.
Czyli tam można spotkać różnego rodzaju duże zwierzaki.
Tak, i tak jak my mamy Puszczę Białowieską na przykład, to też są takie miejsca we Włoszech, o, jakby rejony geograficzne całe, o których się mówi La Selva di coś tam, czyli to jest też taka puszcza z jakiegoś tam regionu. Spróbujmy jeszcze, zobaczmy, jakie tutaj mamy inne słowa. Może to niech będzie dla Ciebie, a ja wezmę takie.
Uhuhuhuhu.
I co, patrzymy? To teraz Ty odwróć i spróbuj przeczytać sama.
Patrzymy. Kto pierwszy? To ja mam Il Bosco.
Il Bosco. A kojarzy Ci się z czymś to słowo?
Kojarzy mi się ze świętym Janem Bosko.
Dokładnie, bo kochani, święty Jan Bosko, gdybyśmy mieli przetłumaczyć jego nazwisko, to by się nazywał święty Jan Las.
To ja tutaj położę Jan z, z lasu. Nie, las.
Nie, to by był Di Bosco, gdyby był z lasu, a tak to jest święty Jan Las. Spróbujmy sobie jeszcze raz powtórzyć. Trzy, cztery. Il Bosco.
Il Bosco.
I to jest las, czy taki, no, myślę, że nie za duży las. Nie? Jak się mówi, że idę do, do Bosco, to mówi się o jakimś nie za dużym lesie. A już taki zagajniczek albo gaj, to jest takie słówko il boschetto.
Myślę, że słyszycie trochę il bosco, il boschetto, nie?
Czyli takie zdrobnienie troszkę.
Zdrobnienie, mały las. Spróbujemy powtórzyć razem? Trzy, cztery.
Spróbujemy.
Il boschetto.
Il boschetto.
Dobrze, to teraz próbujmy jakoś uszeregować sobie od najmniejszego do największego. Ja bym dał pierwszy il boschetto,
To potem będzie il bosco.
a potem damy la foresta i może co? La selva może tu zostawimy.
I la selva. O.
To kochane dzieciaki, spróbujemy sobie teraz powtórzyć wszystkie cztery słówka po kolei, dobra? Ja mówię pierwszy, a wy razem z ciocią Sylwią powtarzacie. Il boschetto.
Il boschetto.
Il bosco.
Il bosco.
La foresta.
La foresta.
La selva.
La selva.
A, wspaniale. Więc teraz już jak będziecie jechali gdzieś, to będziecie mogli powiedzieć, w jakim byliście lesie. Czy w małym las, lesie, w małym jakimś zagajniczku, czy w małym lasku, czy w lesie, czy w puszczy. Już wszystkie te słówka teraz znacie po włosku. To co? Mamy załatwione sprawę lasu.
Mamy załatwiony las.
To druga, drugie miejsce, w które można jeździć w wakacje, to są rzeczy związane z górami.
Będzie...
Z górami.
O!
Mamy tutaj kolejną ilustrację góry. Nie wiem, czy chyba trzeba będzie posprzątać te, że tam zdjąć ze stołu właśnie. Ciocia Sylwia zdejmie
To ja tutaj tak zgarnę na boczek.
wszystkie te tutaj.
Tink, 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 tink.
O, super. I ja już kładę tutaj naszą górę. No to co? To wyciągamy nasze słówka, jakie one tam są.
To ja ciągnę.
Dobrze.
Zobaczę, ciekawe co tu jest. Tam, tam, tam.
Spróbujesz powiedzieć?
Chyba pamiętam.
No to dawaj.
La Montagna.
A, ciocia Sylwia pamięta, bo to słówko w naszych programach już się pojawiło. La Montagna, tak. Ale ja wyciągnę, bo jeszcze mamy jakieś inne tutaj, bo tych słówek jest więcej. Tak jak my mamy góra, pagórek, wzgórze, yy, różnie mówimy, nie? Na takie miejsca górzyste, więc szukamy różnych nazw. I też jest Il Monte. Kochani, bardzo łatwe słówko. Il Monte.
Il Monte.
Tak. To tutaj też położymy obok. I za chwilę wszystkie trzy powtórzymy, ale jeszcze zostawmy, znajdźmy ostatnie.
A teraz chyba potrzebuję pomocy.
No. Na pewno? Spróbuj sama, zobaczymy, czy ci się uda.
Il Monticello.
Wspaniale, wspaniale, doskonale. Il Monticello. No to kochani, powtórzymy teraz sobie te słówka związane z górą.
Tink, tink, tink.
Mamy je tylko trzy. Zobaczcie, że wszystkie mają coś podobnego w sobie. Monte, Montagna, Monticello. Hmm? Więc najpierw zaczniemy. Pierwsze, najmniejsze pagórek albo wzgórze to będzie Il Monticello.
Il Monticello.
Spróbujmy jeszcze raz. Il Monticello.
Il Monticello.
Dobrze.
Dalej, góra. Jedno ze słów mówiąc, żeby powiedzieć po prostu góra, to jest il monte.
Il monte.
Spróbujmy jeszcze raz wszyscy razem. Trzy, cztery. Il monte.
Il monte.
I jeszcze jest, też to oznacza górę, ale też oznacza góry. Jeżeli bym miał powiedzieć, że idę w góry, to powiem, że vado in montagna. Ale la montagna to jest też jedna góra, ale to są też po prostu góry. I wtedy mówimy la montagna.
Mon. La montagna.
I spróbujmy wszyscy razem. La montagna.
La montagna.
Bardzo dobrze. Więc temat gór jest też już opanowany, tak? Ale zostaw ten rysunek, bo on nam się jeszcze przyda, bo na nim jest nie tylko góra.
No tak, bo jest jakiś niebieski element.
No i tutaj jest taka strzałeczka pokazana. Jak myślisz, co to może być? Czy rozpoznajesz ten rysunek?
Jak to są góry i jest taka strzałeczka i jest niebieskie, to, to będzie pewnie źródło.
Bardzo dobrze. I w, w języku włoskim na źródło mamy dwa słowa, więc ty bierzesz pierwsze, ja biorę drugie i zaraz sobie sprawdzimy. Powiedz, czy będziesz w stanie je przeczytać?
Chyba tego nie.
Tego nie?
Tego nie.
To się zamienimy, co? To to będziesz w stanie na pewno przeczytać. <laughs> Dasz radę?
Dobra, tak, tak lubię.
No to teraz zaczynasz ty, ciociu Sylwio.
To ja mam La Fonte.
La fonte. Powtórzymy razem wszyscy. Trzy, cztery.
La Fonte.
Wspaniale. I to jest jedno ze słów, żeby powiedzieć źródło, czy źródełko, a ja mam drugie la sorgente.
La Sorgente.
La sorgente. Jeszcze raz spróbujmy razem. Trzy, cztery. La sorgente.
La Sorgente.
I tymi dwoma słowami określamy źródło. Bo źródło, z którego płynie woda. I teraz tak, jak ta woda płynie? Ciekawe, jaki ty masz tam rysunek następny.
Tam, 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 tam.
Down, down. To słówko też już kiedyś było u nas. No bo to jest oczywiście rzeka, nie?
Rzeka.
Z ze, ze źródełka wypływa najpierw strumyczek i tak dalej i potem on się staje rzeką. I ty chcesz to wyciągnąć?
Próbuję.
Dobra, to próbujemy. Więc w tej naszej opowieści ze źródełka wypływa rzeka.
Mamy il fiume.
I jak jest rzeka? Il fiume, dokładnie. Rzeka po włosku to jest il fiume. Spróbujmy powtórzyć to razem. Trzy, cztery. Il fiume.
Il fiume.
Wspaniale. Po prostu idzie nam to bardzo sprawnie.
Ojcze Jacku, muszę Ci powiedzieć, że mam sobą fajną zabawę z tym, że ja nie wiem, co tam jest i potem próbuję sobie zgadnąć, jak się to czyta.
No. Ty nie wiesz, co tam jest. No właśnie byłem ciekaw, jak ci to będzie szło. Ja, wiecie, ciocię Sylwię tak specjalnie trochę wystawiam, żeby ona czytała po raz pierwszy różne słowa, żeby ona się przekonała, że umoże, że umie, <laughs> bo ma bardzo dobre, dobre, umie czytać po włosku, tylko zawsze jest taki trochę, mm, że się trochę boję, a jak się uda, to wszyscy tak mają.
Ale to chyba wszyscy tak mają, że...
Ale jak się już przebije potem przez taką e, warstwę takiego trochę takiej obawy, to potem idzie to bardzo świetnie.
No to teraz ja bym tutaj wylosował jaki, znaczy wyciągnął naszą kolejną ilustrację. To już jest moja ostatnia ilustracja. O, mamy tutaj takie miejsce, które można by nazwać jeziorem pewnie, nie?
Pewnie tak wygląda.
No, to ja tutaj wyciągnę słówko. Też mi się wydaje, że my już kiedyś jezioro omawialiśmy gdzieś na jakichś naszych zajęciach, ale w ramach przypomnienia.
To chyba z ciocią Ingą było.
Być może, być może tak było jezioro. Dobrze, więc po włosku jezioro to jest il lago.
Il lago.
Il lago.
I jeszcze raz spróbujemy wszyscy razem, dobra? Trzy, cztery.
Il
Il lago.
Il
lago.
Wspaniale. I to jest właśnie słówko, żeby powiedzieć, że jest jezioro. Jeszcze tobie coś zostało chyba, nie?
A ja mam tu jeszcze jeden tak ping.
Tą...
Jak są rybki, to wydaje mi się, że jest to morze.
Tak, no znaczy w sensie idziemy tak, nie? Źródło, rzeka, jezioro, rzeka może też wpływać do morza, może wpływać do jeziora, może wpływać do morza.
Morze.
Gdzieś ta rzeka musi się kończyć, więc zazwyczaj są to morza i oceany. I rzeczywiście jeszcze zajmiemy się tymi dwoma słówkami. Morze i ocean.
To teraz ja.
Kto pierwszy?
Ja.
Dobrze, to bierz karteczkę, a ja wyciągam drugą.
I ja mam tym razem il mare.
Powtórzmy wszyscy razem. Il mare.
Il mare.
Na pewno to słówko już kiedyś u nas było. Il mare. Ja mam drugie słówko, jak oczywiście wszyscy wiecie, że morze jest morzem, ale te największe morza, takie ogromne między kontynentami, to są oceany. I po włosku to słowo to jest l'oceano.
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 I spróbujmy jeszcze raz. Trzy, cztery. L'oceano.
L'oceano.
Czyli mamy morze
Il mare.
i ocean.
L'oceano.
L'oceano. L'oceano. Chyba tak się mówi. L'oceano. Tak. Dobra. To, to mamy już te wszystkie sprawy związane z wodą.
A ojcze Jacku, bo my już tutaj zamknęliśmy ten temat, że jak się gdzieś jedzie, no to są rzeki, morza, oceany.
No.
A jak jakieś dzieci zostają w mieście na wakacje, bo nie mogą nigdzie pojechać, bo coś się wydarzyło, to co możemy wtedy zrobić?
Hmm. Możemy pójść pod prysznic. <laughs> Albo wykąpać się w wannie. <laughs> Nie, oczywiście <laughs> trochę żartuję.
To się zgadza.
Ale w miastach, jak chcemy sobie popływać, to gdzie chodzimy?
Chodzimy na przykład na basen.
No dokładnie, nie? No właśnie, mamy baseny kryte, mamy baseny otwarte, mamy takie baseny, w których są fale i mamy takie sportowe, na których można pływać, ale rzeczywiście dobrze, że tutaj zagadałaś, bo te wszystkie, że tak powiem, akweny, o których rozmawialiśmy, te zbiorniki wodne, one wszystkie są naturalne, nie?
Najczęściej.
Występują w naturze, właśnie do nich jeździmy. A sztuczne, wybudowane przez człowieka, od takich basenów ogrodowych, począwszy po wielkie kompleksy basenowe,
Mi się najbardziej podobają te, co mają takie duże zjeżdżalnie.
no właśnie ze zjeżdżalniami i tak dalej. Tak, to to są wszystko też baseny i tam też możemy pochodzić i mamy taki namiastkę tego, co byłoby nad jeziorem albo nad morzem. No właśnie. I jest też słówko, oczywiście po Włosi też chodzą na baseny, też mają baseny. Jest takie też słowo, które, w które mówimy, że idziemy na basen, czyli słowo basen, to jest la piscina.
La piscina.
Spróbujemy jeszcze wszyscy powtórzyć razem. Trzy, cztery. La piscina.
La piscina.
I rzeczywiście to słowo chyba nam sprawę, że tak powiem, zbiorników wodnych i naszego wakacjowania się nad, nad zbiornikami wodnymi zamyka. Ale ja tak sobie myślę, że jeszcze w wakacje jeszcze jedno miejsce ważne jest, do którego też chodzimy.
A ja, mi coś tutaj zostało, to będzie tak.
No właśnie, chciałbym, żebyś to pokazała. Możesz tak położyć. A to może zwiniemy to.
Tam, tam, tam.
Ja to teraz pozwijam. O.
Wygląda, wygląda trochę jak nasze sanktuarium.
Trochę jak nasze sanktuarium. Nie wiem, czy wy też tak macie, że z rodzicami, jak jedziemy gdzieś z rodzicami, albo jak jesteśmy na jakichś koloniach, czy na jakimś obozie i tak dalej, no to też się zwiedza miasta, nie? Zabytki różne w miastach i zwiedza się też kościoły.
Ja bardzo lubię.
Tak, ale więc to jest jeden, jedna rzecz, dlaczego przy wakacjach też pokazałem kościół, czy przygotowaliśmy sprawę związaną z kościołem, ale też oczywiście jest taka rzecz, że nieraz może się tak trochę uruchomić takie myślenie, nie, że jestem na wakacjach, jest niedziela, to może, to może nie trzeba, bo w końcu odpoczywam i tak dalej. Też chciałem powiedzieć, że wakacje dobrze jest pamiętać o tym, żeby wybrać się po prostu w niedzielę do kościoła. Tak najnormalniej na świecie. Są też, tak, są też różnego rodzaju y, takie y, spotkania dla, dla, dla dzieci, dla młodzieży wakacyjne, y, organizowane przez różne grupy, wspólnoty, różne parafie, gdzie się w ogóle wyjeżdża na taki wyjazd, którym y, jest zaplanowane, że tam codziennie będzie modlitwa, codziennie będzie msza i tak dalej, więc y, wszystkie takie kościelne sprawy to są też sprawy wakacyjne, a wakacyjne sprawy są też sprawami związanymi z kościołem i z modlitwą.
Takie wa- takie wakacje są najlepsze.
No i trzeba nam powiedzieć sobie na końcu, jak jest kościół po włosku.
A tutaj zostało ostatnie.
Mhm.
To będzie w tą stronę.
Właśnie tak się zastanawiam, czy my kiedykolwiek w naszym programie mówiliśmy już o kościele po włosku.
I...
Ja sobie nie przypominam, to aż się wydaje niewiarygodne.
Mm.
Jak ktoś z Was, drogie dzieci, pamięta, czy był taki odcinek, to możecie gdzieś napisać w komentarzu.
Ja też chyba nie pamiętam.
No właśnie.
A potrafisz powiedzieć kościół po włosku?
Chiesa.
Chiesa, bardzo dobrze. La Chiesa. Więc spróbujmy jeszcze wszyscy razem. Trzy, cztery. La Chiesa.
La Chiesa.
Bardzo dobrze. No to teraz zrobimy sobie takiego miksa. Wszystkie te słówka są jakoś tam wymieszane. Ilustracje też są tutaj pomieszane i po prostu jeszcze wszystkie te słowa sobie przed wyjazdem naszym na wakacje powtórzymy.
Teraz się okaże, ile zapamiętałam.
No dobra, to kto zaczyna?
Mm, nie wiem.
Wyciągaj.
Próbuję, wyciągam.
Dawaj.
To jest La Foresta.
Bardzo dobrze. I oczywiście to jest y, duży las.
Eee, do lasu.
Przykładamy to tutaj. Tam, tam jest tak, o, tutaj są te nasze obrazki. Ja wyciągam też tu moje. Il lago, czyli
Mm, to będzie coś z wodą.
jezioro.
Jezioro.
Powtarzamy. Trzy, cztery. Il lago.
Il lago.
Dobrze, tutaj mamy il lago. Teraz twoja kolej.
Ta, ta, tam. Taratam. La montagna.
Czyli oczywiście góry.
Góry.
Powtórzmy to razem. Trzy, cztery. La montagna.
La montagna.
A teraz ja wyciągam. La sorgente. Pamiętasz, co to było?
Mm, nie. To, to się, teraz się wszystko wyda, że ja mam dobrą pamięć, ale krótką.
To było źródło. <laughs>
<laughs>
To jest źródło. Powtórzmy sobie słówko źródło. Trzy, cztery. La sorgente.
La sorgente.
Super. Tutaj gdzieś przy górach było też nasze La sorgente.
Tarara.
Twoja kolej.
O, ja chyba jakieś takie w miarę łatwe trafiam.
Hmm.
Il bosco.
Il bosco.
To oczywiście pamiętam, bo to jest las.
No co to znaczy? Dokładnie. Powtórzmy razem. Trzy, cztery. Il bosco.
Il bosco.
To teraz ja wyciągam. O, podobne trafiłem. Il boschetto.
Il boschetto.
Powtórzymy? Jeszcze raz. Trzy, cztery. Il boschetto.
Il boschetto.
To jest mały lasek albo zagajnik. Tadam. O, widzę, że tu cała seria poszła.
Jedno mamy już załatwione. La selva.
La selva. Powtórzymy razem. Trzy, cztery. La selva.
La selva.
To jest, kochani, puszcza. To ja wyciągam następne. La piscina, czyli basen.
La piscina.
Powtórzymy jeszcze razem wszyscy. Trzy, cztery. La piscina.
La piscina.
Do tego nie mamy obrazka. <laughs> Twoja kolej.
Il fiume.
Powtórzmy. Il fiume.
Fiume.
To jest oczywiście rzeka.
Ting, ting, ting.
Eee, wyciągam.
Ci położymy do niebieskich.
O! La chiesa.
Mm. La chiesa. I to...
Powtórzam, powtarzamy razem. Trzy, cztery. La chiesa.
La chiesa.
I to jest oczywiście kościół.
I to jest kościół.
Bardzo dobrze.
La Fonte.
A pamiętasz, co to znaczyło?
To będzie coś...
Mm, mm, mm.
Y, teraz będę strzelać, pewnie będzie to jezioro. Mm, nie?
Mm, nie, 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 nie. Jezioro tutaj już leży, to było Il Lago.
A! Il lago, La Fonte, źródło.
Pamiętasz, mieliśmy na jedną, dwa słówka były. O właśnie.
Jak były dwa źródła. A to dlatego mi się nie zapamiętało, bo były dwa.
No właśnie, dwa, bo były dwa, bardzo dobrze. Ale powtórzymy sobie słówko e, La Fonte.
Ale...
Raz, y, trzy, cztery. La Fonte.
La Fonte.
Chciałem powiedzieć raz, dwa, trzy. Tak też się nieraz odlicza.
A ja chcę dzieciom powiedzieć, że jak coś im nie wyjdzie i trochę zapomną, to zawsze mogą sobie przypomnieć, a mówimy nie szkodzi.
Nie szkodzi. Y, ja mam słówko Il Monte, to jest góra.
Il Monte.
Powtórzymy? O właśnie. Powtórzmy jeszcze razem. Trzy, cztery.
Il Monte.
Il Monte. Już nam się kończy nasza tutaj, nasza tutaj gra.
A ja mam chyba moje ulubione.
Mm.
Il Mare.
To jest oczywiście morze. Powtórzmy po włosku.
Tak, i to jest moje ulubione.
Trzy, cztery.
Il Mare.
Il mare. A ja mam tutaj słówko il Monticello, czyli mały pagórek. Powtórzymy sobie. Trzy, cztery. Il Monticello.
Il Monticello.
Doskonale. I zostało nam ostatnie. L'Oceano.
L'Oceano.
Bardzo dobrze. To jest oczywiście ocean. E, drogie dzieci, popatrzcie, byliśmy w lesie, w górach, nad jeziorem, nad morzem, nad rzeką, nad, na basenie.
Jeziorem nad morzem.
Byliśmy też w kościele. Wszystkie te rzeczy już teraz wiecie, jak się mówi je po włosku. Jak będziecie opowiadać o wakacjach, to możecie zawsze użyć tych różnych wspaniałych słówek. A my teraz pomodlimy się razem właśnie o dobre wakacje. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Panie Jezu, bardzo chcę Cię poprosić za ten czas wakacyjny, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy byli też wolni od tego koronawirusa, tak żeby rzeczywiście można było swobodnie oddychać bez maseczek, swobodnie odpoczywać właśnie w te wakacje w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu. I chcemy też, Panie Jezu, prosić o to, żeby ten czas od naszego odpoczynku był też czasem z Tobą, abyśmy nigdy nie zapominali, że jak odpoczywamy, to Ty jesteś obok nas. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu. Prosimy Cię, Panie Jezu, o bezpieczeństwo wszelkich podróży, żebyś nas chronił. Prosimy Cię też za naszych rodziców, żeby w tym czasie wakacji też mieli okazję dobrze wypocząć. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu. I chcemy też Cię, Panie, prosić o to, abyśmy mogli zawsze sobie w czasie wakacji zwiedzić te miejsca, do których pragniemy pojechać, które były naszym marzeniem. Prosimy Cię, Panie Jezu.
Prosimy Cię, Panie Jezu.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Oczywiście pamiętajcie, żeby dać kciukasa w górę, bo wtedy dotrzemy do kolejnych dzieci, kolejnych dzieci, kolejnych dzieci, żeby było ich ile?
Milion, albo Teraz już chyba dwa miliony.
Milion. Właśnie. Więc wysyłamy i miejcie w ogóle wspaniałe wakacje, spędźcie je tam, gdzie pragniecie. Wszystkiego dobrego. Pa!
Pa!